Please, Blake. Where are you? I'm scared.
O pierwszej części Outlasta mogę powiedzieć wiele złego, w końcu to według mnie jeden z najbardziej przereklamowanych horrorów, jaki powstał. Też więc do dwójki wydanej przez Red Barrels dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku nie żywiłem zupełnie żadnych nadziei. I muszę przyznać, że zaskoczyłem się bardzo pozytywnie. Nie jest to jakaś super produkcja, przy której piałbym zachwytu, ale poziom jest zdecydowanie wyższy niż w przypadku poprzedniczki, a co najważniejsze, Outlast dwa straszy. Ciężko mnie przerazić, po tylu ogranych horrorach na wszelkie dramatyczne próby straszenia, brzydzenia czy terroryzowania zazwyczaj reaguję ziewem lub pokerową miną. Tym razem dałem za wygraną i niejednokrotnie miałem serce w gardle. Nie ma tu żadnych wyszukanych metod. Od Red Barrels chyba mocniej zainspirowali się Amnezją czy Soma, robiąc to dobrze. Nauczyli się, co to suspens, nauczyli się także, w jaki sposób straszyć terrorem. Stylistyka gore, mimo że bardzo wyraźna, to ograniczona jest do akceptowalnego poziomu, a jumpscenki nie znalazły tu dla siebie zbyt wiele miejsca. Nie powiem, jestem pod wrażeniem skoku jakościowego, mimo że nadal dwójce sporo brakuje do ideału. Jednak nie uprzedzajmy faktów, zacznijmy od fabuły. Nasz bohater, Blake Langermann, asystent i kamerzysta swojej żony Lynn, dziennikarki śledczej, wybierają się w okolice centralnej Arizony, by zbadać tajemniczą śmierć niezidentyfikowanej ciężarnej kobiety. Niestety nasz helikopter doznał awarii silnika, rozbijając się niedaleko opuszczonej przez Boga, odciętej od cywilizacji wioski pełnej fanatyków religijnych, którzy pojmali małżonkę protagonisty, a pilota obdarli ze skóry i przybili do drzewa. Naszą misją jest więc uratowanie Lynn, w czym nie pomagają agresywnie nastawieni tubylcy i dziwne wizje katolickiej szkoły, gdzie pojawia się niejaka Jessica, znajoma Blake'a z młodszych lat. Jak więc wypada historia drugiej części Outlasta? Może inaczej, poczekajmy na D L C, bowiem fabuła nie tłumaczy totalnie nic, zostawiając nas z większą ilością pytań niż odpowiedzi. Czerwone beczki z taniego, kliszowego horrorku science fiction o złej korporacji babrającej się w eksperymentowanie z ludzkim mózgiem stworzyli dziurawy jak ser szwajcarski horror psychologiczny, który w ogóle się nie klei. Dotychczasowa forma fabuły drugiej odsłony jest w zasadzie bez znaczenia. dziewięćdziesiąt procent notatek to fragmenty pseudobiblijne wyłącznie budujące atmosferę i niewielkie tło fabularne. Znowu zagranie psychologiczne ze szkołą nie ma prawie żadnego związku z całością, a motywy religijne to również zagadka. Jedna notatka tłumaczy, dlaczego ludzie zachowują się tak, a nie inaczej i nie mam pojęcia, jaki związek ma z tym wiara. Aktualnie jedyne, co możemy zrobić, to czekać na jakiś dodatek. W tym momencie fabularnie Outlast dwa wypada tak samo miałko jak oryginał, ale przynajmniej moim zdaniem w o wiele bardziej interesujących i mniej wyeksploatowanych tematach.
Town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
Graficznie tytuł ten mnie oczarował. Nie spodziewałem się wiele po raczej mało ciekawym projekcie psychiatryka z jedynki, ale tutaj deweloperzy pokazali pazur. Nie potrafię sobie lepiej zobrazować wioski w górach, gdzie krwawe i brutalne rytuały to chleb powszedni. Być może to z mojego zamiłowania do japońskich horrorów, gdzie takie umiejscowienie akcji niczym nowym nie jest, ale hej, tylko pogratulować. Nie dość, że gra technologicznie wygląda imponująco, to design stoi na najwyższym możliwym poziomie. Nie obyłoby się również bez fantastycznego udźwiękowienia, w szczególności jeśli chodzi o samą muzykę i ambienty, które w jedynce przypominały amatorskie horrory szepczące nam do ucha. Hej, hej, już bój się, słyszysz te agresywne smyczki i perkusje? To ma być straszne. Tutaj brzmi to o wiele e, dojrzalej, mniej tanio, nie wiem jak to określić, ale wystarczy dla porównania przesłuchać sobie jakikolwiek utwór przy ucieczce z pierwowzoru, a potem którykolwiek z dwójki. Cud, że nagrywała to ta sama osoba. Wróćmy jeszcze na chwilę do grafiki. Na P S cztery Pro gra działa w stałych sześćdziesięciu klatkach, a ekrany ładowania po śmierci trwają może z pół sekundy, co na konsolach nie jest zbyt powszechne. Świetna robota, beczki. Przyczepić można się wyłącznie animacji, które niestety nadal są sztywne i nienaturalne, mocno kontrastując przy tym z całą resztą wykonaną na poziomie gry wysokobudżetowej. Rozgrywka nie różni się specjalnie od poprzedniczek, trzon wygląda podobnie do tego, co widzieliśmy w Whistleblower. Przemierzamy liniowe, choć troszkę bardziej otwarte lokacje, zbieramy baterie potrzebne do zasilania naszej kamery i unikamy zagrożenia. Zagadek jak nie było, tak nie ma nadal. Raz na jakiś czas znajdziemy jakiś przedmiot i będziemy musieli go gdzieś użyć, ale to naprawdę sporadyczne przypadki. Outlast stawia raczej na naturalność gameplayu. Zmienił się przede wszystkim poziom trudności. Pierwsza część była banalnie prosta, nawet na najwyższym poziomie mogliśmy olać skradanie się i biec przed siebie, bowiem przeciwnicy byli wolniejsi od nas, bohater się nie męczył, a regeneracja zdrowia była zbyt szybka. Od zagrania w demo wiedziałem, że nie będzie tak łatwo jak wcześniej, także wybrałem poziom trudny. Dalej jest jeszcze koszmarny i szalony. Tego ostatniego nawet nie biorę pod uwagę, bo oznacza on permanentną śmierć, czyli raczej niezbyt fajna opcja na pierwsze podejście. Trudny jest za to idealnym wyborem. Gra nie jest sztucznie utrudniana, a stawia odpowiednie wyzwanie, jakiego brakowało w oryginale i to jedna z głównych przyczyn, dlaczego Outlast nie był dla mnie zbyt straszny. Zapomnijcie o szalonym sprincie przed siebie, o regeneracji życia i bateriach wszędzie gdzie popadnie. Dwójka zmusza do skradania, przeciwnicy są szybcy i tak samo szybko potrafią nas ukatrupić, a Blake prędko pada z wycieńczenia. Leczyć będziemy się za pomocą skąpych zapasów bandaży, a naszą bronią będzie wysoka trawa, strumienie wodne, beczki, szafki czy zasuwane na rygiel drzwi i całkiem miły, choć przynajmniej przeze mnie mało używany dodatek, mikrofon w kamerze. Po jego aktywacji słyszymy głośniej wszelakie dźwięki otoczenia. Ponadto możemy monitorować dokładnie, z której strony dochodzą one za pomocą wskaźnika poziomów stereo wyświetlanego na ekranie. Przydaje się to głównie w miejscach, gdzie przeciwnik może być za ścianą. Funkcja zużywa więcej energii, dokładnie tak samo jak noktowizor w kamerze. Oczywiście oba udogodnienia możemy mieć włączone jednocześnie. Tytuł jest jakoś dwa razy dłuższy od swojego poprzednika. Mi jego ukończenie zajęło około ośmiu godzin i niestety jakoś od połowy gra zaczyna poważnie nużyć. Najgorsze pod tym względem były środkowe etapy.
W tych przemierzać będziemy górzyste lasy, gdzie wiecznie jesteśmy ścigani i w sumie całość to bieganie na oślep z nadzieją, że nikt nas nie zdoła złapać i że zmierzamy w odpowiednim kierunku. Po świetnym początku takie fragmenty są ogromnym zawodem. Na szczęście ostatnie dwie godzinki wracają na odpowiednie tory i mimo że już nie było mowy o straszeniu, to klimat wylewał się z ekranu.
Get the elevator working.
To tyle o rozgrywce, omówmy teraz bardziej szczegółowo, czym i jak straszy Outlast dwa.
We found the skull of Christ.
Przede wszystkim fani części pierwszej mogą być trochę zawiedzeni, bowiem dwójka jest o wiele bardziej stonowana i choć nadal nie jest to tak powolny horror jak produkcja Frictional Games, to akcji jest tu o wiele mniej. Dla mnie to wyłącznie plus, bowiem brak suspensu w jedynce powodował odwrotny skutek do zamiarów. Zamiast straszyć, nudziła. Z minuty na minutę stawała się coraz bardziej przewidywalna, a goniący nas psychol nie robił już żadnego wrażenia. Tutaj tak do połowy jest zupełnie inaczej. Często będziemy sobie po prostu eksplorować, czytać i przeczesywać teren w poszukiwaniu fantów, a przy tym nasłuchiwać złowrogich odgłosów otoczenia, sugerujących nam, że wcale nie jesteśmy bezpieczni. Z pomocą przyszedł także o wiele wyższy poziom trudności. Teraz ucieczki są faktycznie emocjonujące i podnoszą ciśnienie. No, ciężko by nie były, gdy fanatyk żądny naszej krwi może zabić nas jednym uderzeniem. Blake nie jest Usain Boltem jak Miles i potrzebuje odpoczynku, a muzyka w tle pompuje adrenalinę jak nigdy wcześniej. Wykorzystano tu też motywy typowo frictionalowe, czyli przykładowo udało nam się przemknąć po cichu jakiemuś przeciwnikowi, jednak i tak, gdy będziemy już w pobliżu naszego celu, on zaczyna nas gonić. Niby taki prosty skrypt, ale robi robotę. Szkoda, że po tej połowie beczki wróciły bardziej do horroru pełnego ucieczek i mimo że niesamowity klimat utrzymywany był przez całą grę, to wdzierała się monotonia i już nic specjalnie nie straszyło. To jednak przypadłość wielu gier z gatunku. Zazwyczaj straszą one tak do połowy, więc czepić mogę się raczej nudnawej rozgrywki po tych czterech godzinach, niżeli samego straszenia.
Okay. I'm not putting a fucking toe in that water.
Co dalej? Jumpscenki. W jedynce było ich mnóstwo, w najbardziej przewidywalnych miejscach, w jakie dało się je upchać. A tutaj, tu na całą grę jest ich dosłownie kilka i tylko jedna z nich śmierdzi taniochą. Twórcy postawili na straszenie klimatem i terrorem, minimalizując przy tym najprostsze metody do minimum. Chwała wam za to, Red Barrels. To samo co jumpscary spotkało brutalność. Tak, Outlast dwa jest obrzydliwy, ale nie stara się rzucać tymi obrzydliwościami na prawo i lewo jak w Whistleblower, przez co brutalność nie śmieszy, a czasem nawet wywołuje pożądany grymas zniesmaczenia. Gore nie jest też zbyt groteskowy jak choćby w nowym Residencie. Wygląda realistycznie i mamy wrażenie, że pomijając wytrwałość bohatera, wszystkie te rzeczy faktycznie mogłyby się komuś przytrafić. Nie będę za bardzo podawał przykładów, by nie psuć wam zabawy, ale gdybym robił listę najbardziej drastycznych i chorych scen w grach, to pewnie druga część Outlasta zajmowałaby miejsce na podium. Nadal jednak czekam na grę, na którą faktycznie źle by się patrzyło, bo gore w interaktywnej rozgrywce nie jest nawet w połowie tak rozwinięty jak to, co możemy zobaczyć w różnych dziwnych filmach. Niestety medium to jest dużo bardziej restrykcyjnie monitorowane niż produkcje ze srebrnego ekranu i nie wiem, czy w najbliższych latach udałoby się wypuścić do sprzedaży naprawdę odrażający i perwersyjny tytuł.
Szepnę jeszcze słówko o projekcie przeciwników. Nic ciekawego, tak samo jak wcześniej zresztą, gdzie tylko pan młody z Whistleblower i od biedy doktor Trager byli ciekawi. W dwójce co najwyżej Marta, wysoka kobieta o męskiej barwie głosu, dzierżąca kilof, może wzbudzić respekt. Reszta jest raczej sztampowa i mało wymyślna. No okej, to byłoby raczej wszystko. Outlast dwa miło mnie zaskoczył, choć nadal to tylko solidny horror, ale na pewno jeden ze straszniejszych, jakie mieliśmy okazję zagrać w ciągu ostatnich kilku lat, bo do najlepszego jeszcze sporo brakuje. Miło byłoby zobaczyć tych deweloperów odrywających się od swojej flagowej marki na rzecz czegoś zupełnie nowego. Wystarczy popatrzeć, jak dobrze wyszło na tym Frictional Games tworząc Soma, jeden z najlepszych horrorów, w jakie grałem. Także polecam, nawet tym, co nie polubili jedynki tak jak ja, nie powinniście się zawieść. Najgorszym aspektem jest dla mnie fabuła, ale w sumie to po jedynce wiele się nie spodziewałem. To wszystko, więc cześć i do następnej recenzji.